Wewnętrzny dialog, jak to ty czasami mówisz, tu między uszami mamy taki swój własny komputer i tam jest ten wewnętrzny dialog i bardzo, bardzo wyrastamy właściwie w takim przeświadczeniu, że to jesteśmy, te myśli to jesteśmy my. A spojrzenie na to, że ten wewnętrzny dialog, który jest połączony mocno i wypływa właśnie z naszego ego, które też jest częścią nas, powoduje, że my się utożsamiamy z tymi myślami. I teraz złapanie się na tym, czy łapanie się na tym, że aha, mam takie myśli, co te myśli gadają, o, tak to można ująć. Czyli co ten mój wewnętrzny głos, który jest na moim wyposażeniu, on do mnie mówi. I teraz uwaga, tu chodzi o to, żeby właśnie złapać tą perspektywę, że te myśli, te słowa oskarżające, to nie jestem ja. To jest pierwsza rzecz, czyli myśli. Więc myśli nie są nami i złapanie perspektywy tej sytuacji, która się zadziała.